Podsumowując rok 2023 w moim apartamencie, bardzo mi zależało na stałych klientach i udało się. Zobacz, miałem aż 69 nocy, pokojonocy, to byli stali klienci, więc supek, moja strategia na pozyskiwanie takich klientów okazała się skuteczna, oby tak w przyszłym roku było. Goście systemowi to 215 pokojonocy, co łącznie mi dało 284 pokojonoce w 2023 roku, co dało 77,8% obłożenia w skali roku. Więc wynik wydaje mi się świetny. Mam nadzieję, że Wasze wyniki były podobne. Zapraszam do oglądania nowych odcinków w nowym roku. Podsumowując